Siemano widzowie, to kolejny film z Robloxa. Nagrywamy sobie Robloxa. Jako Police Department. To czekajcie, zmienię się w policjanta. 1212 to jest mój numer jakby co. Ja mam pompę. Fajną taką. A ja wolę pistolet chyba. A, oficer. Oficer ma taką. Ej, Glock ten. Za kaprala. Dobra, to idę. Czekajcie, trochę ściszę. Co jest z moim autem? Dobra, jedziemy na służbę. 1 1 1 2 1 2, zgłaszam. Mogę jechać na akcję. Będziemy sobie robić patrol. Kto trąbi? Tutaj co się stało? Tutaj co się stało? Ktoś jest w środku? A, puste. Aha. O, ten może być podejrzany. Halo? No puste. Czekajcie. Poszukiwany. O kurde, ale dużo. Za co? Rabunek kasy. Alarm jakby fake. O kurde, ale... Złapię go. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurde. Jest to jest? Są tu! Ej, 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 a kogo my tu mamy? Pan to nie jest przypadkiem zaaresztowany? A nie.
O, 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 Ziomek! Ili Speedy! Zatrzymaj się! Ili Speedy! Zatrzymaj się! Police Department! Zatrzymaj się! Police Department! Oficer! Zatrzymaj się! Kurde! Te fury mamy beznadziejne. Kurde już. Czekajcie, może go złapię po cichu. Nie. Chyba nie. To jest fajna droga. Łapy, łapy! Łapy! O kurde! Nie! Au! Co? G, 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 G. Ja wiem, gdzie oni są. Te typy. Okej. Tu. Tu oni są gdzieś. Czekaj, to ja jadę. Ja mogę na mapę ciągle patrzeć. To gdzieś tutaj było. Chyba. O, co to za furka? Co to my mamy? Co to jest? Nie w tę stronę jadę. A ten co? Ten głupi jest? Ej! No! Głupku! Co ty? Łapy! Police Department! Zatrzymaj się! Co za bambik?
Czekajcie, teraz się zmienimy w tego normalnego typa. <clears throat> Jedziemy ukraść furę. To muszę najpierw paliwo nalać. A, nie w tą stronę. O kurde, przypadkowo. Ja tutaj mogę szybko jeździć, ja to mam gdzieś. Kurde. Kurde, co? Nie no. Jedziemy teraz zatankować furkę. Tu, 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 tu. Dużo kasy mam. Dobra, tyle wystarczy. Jedziemy kupić akacza. Może fura do ukradnięcia. Tutaj może gdzieś jakaś fajna furka. Kurde. A. Tam jeden typek od nas ma furę ukradzioną. Kurde. Ej, nie da się tego znaleźć, tej fury do ukradnięcia jakiejś. Oho, tam fura. Fura tam jest. O, jest, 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 jest. Jest i ono. Fura. Fajna fura. C, Cyk. Cyk. No, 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 no. Kurde, typie, jak ty jeździsz? Dzień dobry. No jak ty jeździsz? Co? O. No co jest? Jak ten typ to robi? Ej! Dobra, to wszystko, co mogłem nagrać. Do zobaczenia, do później.